Wojna burska. W czasie podróży powrotnej do Anglii BP pracował nad nowym podręcznikiem dla zwiadowców wojskowych, Poradnik skautingu, w którym opisał swoje doświadczenia traperskie wśród Krobosów oraz indyjskie metody zwiadowcze, z którymi zapoznał go Fryderyk Burham. Wkrótce został przeniesiony do Indii, do garnizonu Mirut, gdzie prowadził szkolenia zwiadowców nowymi metodami, a także wzbudził znowu powszechny entuzjazm dla spektakli teatralnych. W 1899 roku w Afryce Południowej nastąpiło to, czego zawsze się obawiał. Brytyjczycy i Burowie szykowali się do wojny, a w Ministerstwie Wojny zapadła decyzja, aby na zagrożony wojną teren niezwłocznie wysłać pułkownika Baden-Powella, wysoko cenionego eksperta od spraw Afryki. Gdy 14 lipca BP przybył do Afryki Południowej, panował tam już stan przypominający wojnę. Wszędzie dochodziło do starć, do krwawych utarczek między Brytyjczykami a Burami. Wojna wisiała w powietrzu, wyczuwało się już atmosferę grozy i rozkładu. BP miał w trybie nagłym wyszkolić się metodą skautową dwa regimenty konne piechoty w miastach Bulawayo i Mafeking. Jego główną kwaterę stanowił Mafeking. Kluczową pozycję Brytyjczyków, gdzie znajdowały się magazyny amunicji, centrum zaopatrzenia w żywność, stacja końcowa i magazyny materiałowe, właściwie zbudowanej kolei żelaznej leżącej w pół drogi między Kapsztadem a krajem Matabele tuż przy granicy Transwalem. Burowie dowiedzieli się o jego przybyciu do Afryki Południowej. Robili wszystko, aby jeszcze przed wybuchem wojny pojmać wilka, który nigdy nie śpi, bo uważali go za niezwykle niebezpiecznego dowódcę. W czasie swych przejażdżek między Bulawayo a Mafekingiem BP zauważył, że obcy jeźdźcy jadą za nim i próbują go podstępnie okrążyć. Raz ukrył się, aby dopuścić prześladowców bliżej i dociec, kto też drepcze mu po piętach. Zdołał z bliska zobaczyć i słyszy, że śledzi go specjalny oddział Burów, na którego czele, cóż za zaszczyt, stoi człowiek w mundurze generała. Generał Botha. Jak mówili o nim żołnierze, ten generał Botha posługiwał się metodami, które BP wydawał się dobrze znane i które on sam stosował. Śledząc kogoś, BP nie mógł uwolnić się od podejrzenia, że generał Botha czytał w jego podręcznik szkolenia zwiadowców armii brytyjskiej.
Służby rozpoznania i łączności. Podejrzenia, które zresztą wiele lat później okaże się słuszne. Gdyby nie nowe doświadczenia nabyte w kontaktach z Krobosami i amerykańskim zwiadowcą Burhamanem, BP kilka razy znalazłby się w opałach. Udało mu się jednak wychytrzyć na dudka generała Botę. Uważał tę nagonkę za coś w rodzaju zawodów sportowych. Znajdował się właśnie w Mafekingu, gdy 11 października 1899 roku nadeszła telegraficzna wiadomość o oficjalnym wypowiedzeniu wojny i niemal jednocześnie 9000 silnie uzbrojonych burów pod dowództwem sławnego budzącego lęk wśród Brytyjczyków generała Cronje otoczyło miasto. Wilk, który nigdy nie śpi, znalazł się w pułapce. Wręcz beznadziejna sytuacja wydawała się obrona Mafekingu. 9000 napastników oprzeć się miało zaledwie 700 żołnierzy pod dowództwem BP jako komendanta miasta, nieznacznie wzmocnionych przez około 300 cywilów, przeważnie starszych mężczyzn oraz kolejarzy umiejących jako tako obchodzić się z bronią. W Mafekingu przebywało ponadto wiele kobiet, młodzieży oraz pewna liczba krajowców. Dowodzący oblężeniem generał Cronje, którego tubylcy zwali Lwem z Transwalu, wiedział o swej znacznej przewadze i sądził, że łatwo wygra tę partię. BP widział dla siebie jedyną szansę obrony w zwodzeniu nieprzyjacielskiego generała stwarzaniem pozorów, że liczba obrońców jest o wiele większa. Z tego powodu kazał w największym pośpiechu sporządzać setki słomianych manekinów, które położono w okopach wraz z drewnianymi atrapami karabinów. Żołnierze musieli nimi od czasu do czasu poruszać, aby sprawiały wrażenie żywych ludzi. Z młocarni puszek po konserwach i blachy stosowanej w warsztacie kolejowych kazał zbudować konstrukcje podobne do dział, które jednak miały tę wadę, że nie dało się z nich strzelać. Kazał zakopać w skrzyniach z piaskiem i odpalać nocą pod murami miasta mnóstwo sztucznych ogni, kapiszonów, rakiet świetlnych, rac, magazynowanych na ognie bengalskie w noc sylwestrową, aby burowie sądzili, że wokół miasta istnieje zaminowany pas i w czasie szturmu należy obawiać się ciężkich strat. Nie polecił otoczyć miasta zaporami z drutu kolczastego, ponieważ drutu zabrakło. Dla zmylenia burów kazał wszakże zdawać, że taki system istnieje. Polecił żołnierzom, aby w niedzielę, które zgodnie z ówczesną tradycją walk nie toczono, ukazywały się od czasu do czasu przed murami miasta i zachowywali się tak, jak gdyby ostrożnie przekraczali druty albo wręcz potykali się o nie. Ponadto BP kazał swoim żołnierzom zmieniać potajemne stanowiska, pojawiać się to tu, to tam, we dnie i w nocy, aby generał Cronje nabrał stopniowo przekonania, że posiadana przez niego informacja o 700 obrońcach miasta jest błędna i że BP dysponuje znacznie większym potencjałem obrony.
Cronje musiał się także liczyć z faktem, że Brytyjczycy ze względu na swą liczebność podejmą próbę wydostania się z okrążenia. Dlatego rozstawił 9000 swych żołnierzy wokół miasta i nie ryzykował skoncentrowanego ich ataku. No, za to BP gotów był na każde ryzyko, gdy chodziło o mamienie przeciwnika. Gdy 16 października oficer burski zbliżył się do miasta z białą flagą jako parlamentariusz, B kazał natychmiast ściągnąć z murów wszystkich 700 żołnierzy, zgromadzić w swoim najbliższym otoczeniu. Murów miasta broniły jedynie słomiane kukły. Parlamentariusz z obozu Burów sądził jednakże, że miasto jest naprawdę strzeżone i był zaskoczony, że wokół komendanta stało 700 zaciekawionych żołnierzy, jak gdyby nie mieli nic do roboty i nie byli potrzebni do obrony. Przybywam z misją, sir, powiedział do BP. Generał Cronje polecił przekazać panu. Złóżcie broń, poddajcie miasto. BP uniósł brew ze znudzoną miną i zapytał, dlaczego? Parlamentariusz odczekał kilka chwil, wzruszył ramionami, zasalutował i wrócił do burów, gdzie zameldował, że w Mafekingu aż roi się od obrońców. Proszę sobie wyobrazić, generale, wokół bungalowu komendanta miasta Baden-Powella stoi 700 żołnierzy, którzy wyglądają tak, jakby nie wiedzieli, co ze sobą zrobić. Tego samego dnia burowie zaczęli ostrzeliwać Mafeking z dział.